Siemano widzowie, dzisiaj ocenimy wyspę. Ogólnie będziemy oceniać wyspy widzów. Tutaj jest widz ja siedem siedem. Tutaj y, dostaje się podpis i jak się kanał nazywa. Otwórz tu, otwórz. Zarabiarki. Chwila. Dobra, mogę polubić, bo fajna mi się wydaje. M S G ja poka farmy. Nie pokażę też farmy, bo to też może wpłynąć na jego ocenę. Tutaj jest coś takiego, no spoczko, spoczko. Tutaj ma bikonik, ulala, bikonik. Ja właśnie zbieram magiki. Tu jakaś magma, no dobra. Tu ile tutaj? Yy, trzy, pięć spawnerów. Farma kaktusu, no już trochę większa niż te, co widziałem. Ale coś żółtego. O, McDonald's, fajny mościk, to kocham takie rzeczy. No ładne, ale widzę, że było ciężko, bo są płotki. Tutaj ładne, no. Tutaj brakuje jeszcze rzeczy, bo to jest... Tylko tu na ten środek jest dużo rzeczy, a reszta nie. Tutaj takie coś, takie coś, ale ten Jezus, ulala. To po prostu jakby ja jestem bardzo wierzący i dla mnie no to jest. Ale to jak nie było tak normalnie robione, to było robione przy, przy tej aplikacji, co ci pokazuje, co masz budować. Bo takie rzeczy sami to budowałem tylko specjaliści. Dobra, M S G Jap. Jap. sześć kropka pięć. Dobra, jest. sześć. Kuj. Czekaj, muszę się go spytać czemu.
Dobra, idziemy tutaj do Staszka. A więc tak. Chwila. O, czekaj, muszę napisać. Stasz, chodź na wyspę. Dobra. O kurde, napisałem chodź zamiast chodź. Dobra. Nie, nie widzi. Tutaj fajnego skinek, to jakiś parkour. Dobra, spróbuję przejść. E, chwila. Dobra, nie, nie przejdę, mam L K Flya. Będzie ciężko. Dobra, ile to jest beaconów? Yy, pięć beaconów to też będzie o pół wie... O, no takie seto wygląda. To nie wiem co to. Mm. No to jest tutaj, no ładnie zbudowane to jest, ale to nie wiem. A, dobra, to jest do kopania, to to jest fajne. Uuu, to jest dużo villagerów. Uuu, to jest piękne, to jest piękne. Tak szczerze. To o, tu jest plusik, bo jest polska flaga. Hmm, tu, no też sam nie budował, tylko dzięki temu. Ten domek też, bo to nawet widziałem, jak budował. To, to tym bardziej widziałem, jak budował przy tej aplikacji. To, mm, to, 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 to. To mi zresztą, na, to mój kolega budował. Dobra, nie, nie robię tego, mam L K i to mnie tak denerwuje. Tutaj jakaś taka baza czy coś. No kur. Ale no ładne to jest. To jest ładne. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Tutaj jest coś takiego. O, to jest fajne. Tak kreskówkowo trochę wygląda z daleka. O kurczę, to jest chyba... Nie, to jest chyba kaktusiarka. No, duża. <clears throat> Dobra, M S G Stasek siedem kropka dziewięć. No, na dziesięć dam. Chodź do beaconu.
Dobra. Co to jest? Farmerzy. A, budowniczy, Stasek dwanaście. Dobra, jeszcze napiszę na czacie. Komu ocenić, ocenić wyspę będzie na... O! Daję ci podpis, kanał jeszcze jak się nazywa, oceniać wyspę. A jeszcze mówisz, że to nie dla mnie, dzięki. I z Warminionek trzy K. G mi chodź na wyspę. O, dobra. Dobra. Tu wam mówi Minionek, siema widzowie. Tutaj jajo villagera. Sposób na zbudowanie czego? Na zdoby-, aha, zdobycie gąbki. Gąbka, yy, podpis, golemów spawner i blok diamentu. Co? Hmm. Tutaj wszystkie są... To widziałem akurat, to jest wszystko od Skibidi Felipe podpisy. No dobra, może potem polubię. Hmm, co my tu mamy? A nie, dobra, to, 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 to nie. E. No tutaj e, ukoś, Izwa, ukośnik Izwa Minionek trzy K otwiera, sam budował wyspę i otwiera wyspę. Tu chodź. No chodź tu. S G mi. Jakie? Jakie?
A, ty, ej, ja myślę, że to jest jakieś takie... Ej, to, to nie jest... To, to jest brzydkie, tak szczerze, to jest tragiczne. Oprócz, no, to jest nawet za free. Mm, ja dużo no dać nie mogę, mogę dać takie max pięć. Dobra, nie. Minionek, syr, to tylko ładne. pięć. Dobra, nie. sześć kropka jeden na dziesięć. Do mnie chodź. Syr tylko. Dobra. Komu? O, dobra. Dobra, e, Kubi Somek. No okej, ale no, no nie jest ładne. A więc no sześć kropka dziewięć, dobra. I warp Q. Dobra, piszemy, że ja się tepłem. Dobra, idziemy do... Ja, o, to ocenianie wyspy. Włącz flya, o. Tu mamy kolorki, dobra. No co jest? Czemu ja nie mogę flya?
O, dobra. Więc tu mamy jakieś redstone'y. Tu jest farma golemów. No chyba nie działa, nie wiem, nie oceniam, może jest włączona. Tutaj farma do trzciny, ta bardzo podstawowa. Altaneczka fajna. To jest brzydkie. To jest no ładne w miarę. Co my tu mamy? Dobra, potem się zobaczy. <clears throat> To jest, no, no to jest ohydne, no, nie ma się co bawić. Do, e, set do... <clears throat> e, od spocony dzięki ziom. Co to jest? To jest w ogóle, nie wiem. E, wrzuć swój podpis. E, podpisy właścicieli wyspy. Bix. E, dobra. Um. O, ty, tego nie mam podpisu. Może kupię potem od niego. Mm, kasto. Uuu, ty. W ogóle jeśli ktoś z was widzów się zna, to powiedzcie mi, czy to tylko jakby do admina muszę iść, czy do kogoś, żeby mi zrobił taki kolorowy podpis, czy jak, bo nie wiem. No to co to? Ko <clears throat> kolekcyjne rzeczy. O, no dobra. X D, wszystko było za free, to i to można kupić. Dobra, tutaj farma, no, no w miarę taka, w miarę, w miarę, w miarę. Tutaj, co to? Co tu się spełni? Spo-, o, farma creeperów, jak prochu, o, prochu. Mm, no, to no, piękne to jest, to jest piękne po prostu. Dobra, teraz trzeba zobaczyć dół wyspy. Hmm, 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 hmm. Tutaj nie wiem co to, ale no beaconów jest ile? Pięć. Też pięć. Hmm. To mam, tu mamy jakieś takie wioski, dobra. M S G Q. Chodź do mnie. Chodź do mnie. Czekaj. Dobra, jak się spyta, to mu dam coś już. Nie będę taki chamski. Jak się już pytałem, to im dam. Mogę im dać, nie wiem, tak.
Jednego koksa, trzydzieści dwie butelki. Hmm. Kurde, a ja dawno w swojej kaktusiarce nie byłem. Co my tu mamy? Oddychanie, ostrość. Dobra, to mu dam. I z warpku Kubisonek. Tepa. Sonek. T M S G. Sonek. Ja tepa. Nie, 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 nie. M S G. Oddaj te dwa podpisy. Oddaj te dwa podpisy. Oddaj. Oddaj te dwa podpisy. M S G. Ile teraz masz? Tu książka. M S G. Ile podpisy masz? Ile podpisów masz? S M S G. Moich. No kurde. A, dobra. Dobra, jeszcze może dzisiaj ubijemy jakiś tart. Targ na filmie. Czekaj, jakbym kupił, to ten X, ty, ten. Tego mam, tego mam. Nawet Eri-, o, Rizman. M S G Kuba. Kupię podpis ry, reizmy, a nie. Rizman. Nie, Rizam. Aha, Rizam. No, to, szko-, to szkoda. Dobra, no, no dobra, nie musi, był przynajmniej miły, daj uśmieszek. Czy jeszcze coś dzisiaj bym chciał wam pokazać? Raczej nie, to by było na tyle. Nara, siema.